Cześć, witam Was bardzo z tej strony Dziki Wędrowca, podążając śladami natury, szukając przygód. Witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam się pochwalić, że zrobiłem sam siekierkę sobie do biwakowania. To jak przybliżę Wam, gdzie niegdzie są jeszcze niedociągnięcia, na przykład tego typu tutaj, ponieważ no, nie mam jak dostać się szlifierką kątową, ale tak to jest wszystko fajnie, samemu zrobiłem siekiereczkę. Jeszcze muszę, widzicie, tu jest takie niedociągnięcie, ale to się zrobi, to nie ma problemu. To nie apteka, tutaj jeszcze parę ten, no i tutaj jeszcze nie dokleiłem, no ale to dla mnie jest efekt zadowalający. Jak Wam się podoba, to zostawcie komentarz. No jeszcze muszę tylko ją naoliwić, bo ma teraz taki odcień, bo ją trochę mokrą ścierką zrobiłem, ale jeszcze muszę dać grawer, swój grawer DW, czyli Dziki Wędrowca. I tutaj tak samo, nie? Myślę, że Dziki Wędrowca będzie tutaj. DW, nie? Wygrawerowana, albo tutaj po prostu DW. No. Także to by było na tyle. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie łapkę i obserwację. Pozdrawiam. Podążając śladami natury, szukając przygód.